Dzisiaj zmieniliśmy pole. Na tamto pole boratynkowo srebrne jeszcze wrócimy po przeoraniu. A dzisiaj jesteśmy po drugiej stronie wsi. Idziemy od tamtych chałup. Jakieś z pół kilometra przeszliśmy z Arcim. Tam widzicie, kuca Arci coś tam wyciąga z ziemi. Idziemy w tamtym kierunku. Ja już nakopałem garść po PRL-owskich śmieci, ani jednej boratynki. No i teraz wreszcie coś takiego, nie wiem, starszego. Jakaś nabijka. Nie wiem, cóż to było. No ale cieszy to, że to jest starsze. Oby to była zapowiedź no czegoś fajnego. Dobra. Witam na kanale. Spotykamy się przy kolejnym dołku. Zapraszam do oglądania. No tak, widzicie, tyle zdążyłem odejść od wsi. Minęło dobre pół godzinki. Wreszcie pierwsza krągłość. 1 złoty PRL. Wiaterek lekko wieje, mam nadzieję, że mnie słychać. Ale nawet nie chce mi się tego czyścić za bardzo. Do następnego. No, będzie kolejna krągłość. Coś małego. Co to jest? Wielkości boratynki. To chyba będzie boratyna. Pierwsza dzisiaj. Przeszedłem z kilometr prawie. No niestety, brędza. Tak wygląda mi to na boratynkę. Arci mówi, że już wykopał jakieś 3 międzywojnia. A u mnie bida. Teraz takie coś błysnęło, ale na bank to jakieś coś odpustowego. <laughs> Fajnie się zaświeciło. Szkoda. No właśnie tutaj z tego dołka przed chwilą po długim, długim czasie trafiłem takiego guziora, ale orzeł bez korony, czyli PRL. Generalnie to PRL-owskie pole, nic tu ciekawego nie wychodzi, ale muszę wam powiedzieć, że piszecie do mnie, by podawać ID rzeczy, które znalazłem. Z reguły tego nie robię, po prostu mi się nie chce, ale dzisiaj wyjątkowo dla was, jak na razie będą 4 rzeczy, które do tej pory znalazłem. Czy ten guzik, złotówka, no coś to <laughs> biżuteria nazwijmy, no i ta boratynka. Dzisiaj, tak jak zauważyliście, pewnie chodzę z Xterrą.
Tak to brzmi hurtem. I tak to wygląda. Teraz po kolei sygnał. Guzik daje na 65. Złotówka PRL 36. Pseudobiżuteria odpustowa 49, 7 i boratynka 60, 59, 62, około 60. No dobra, chodzimy dalej. Marcin nie odpuszcza, walczy, ale dla mnie pole, no niestety lipa. A wreszcie po dłuższej chwili jakaś krągłość. 2 grosze międzywojnie. Dobra, z tego dołka rzucamy obok. Jak to słychać? 43, sygnał skaczący. Widocznie jakiś śmieć tutaj musi być. Tak to wygląda. No teraz padła taka klamerka, dość stara. Niby nic, ale sprawdzimy, jak to bije. 66, równiutkie. To jest kolejna krągłość, tym razem guzik, ale niestety gładki. A teraz taka łyżeczka wpadła, <laughs> leżała praktycznie na wierzchu. Nie wiem, czy to Arci ją zgubił. Już powolutku idziemy w kierunku auta, bo zamierzamy zmienić pole na inne. A jeszcze na koniec mi się tutaj trafiła kopiejka 1890 któryś tam rok. Stan zajechany, no bo pole takie raczej gliniaste. Z tego oto dołka wyskakuje kolejna monetka. Jest tutaj. Widzicie, jak ona bije? Bardzo nisko. 22, 23. Ale jeszcze nie patrzyłem. Cóż to takiego? Widać, że miedziucha zajechana i będzie PRL. <laughs> Haha, 20 groszy. No i co, opuszczamy te mało gościnne pole. Jedziemy gdzie indziej. No ja wiem jedno, na pewno już tutaj nie wrócę, bo szkoda czasu.
Zmiana miejscówki. Spróbujemy tutaj. Arci coś obok krzyczy, że ma jakiegoś guziora. Biegnę.
Zmiana miejscówki. Pierwszy sygnał. Zobacz.
No jest guzior. Z koroną.
Guzik. Nie wiem właśnie. Zaraz go oczyścimy.
Był posrebrzany, widzisz?
Aha.
Resztki srebrzenia zostały. Ale jest dobrze w koronie, czy jest dobrze?
Tak jest.
No. Wyciągnąłem takie sosik. Być może to jest sreberko. Coś mi się tak wydaje, bo zaczyna prześwitywać, ale w grubej patynie. Teraz jestem na takim ugorku. Tam stoi moje Lamborghini. Chodziliśmy tam po polu. No a teraz próbuję szczęścia tutaj. I wygląda mi to na srebro. <laughs> Tylko że w grubej patynie. Dobra, zobaczymy, jak to bije, ok? 43, 44, 46. No i tam gdzieś była ta monetka. A tutaj kolejny sygnał. No i takie zwłoki guziora samoróbki. Guzior samoróbka. Miał ucho prawdopodobnie, a później ucho się urwało, ktoś zrobił dwie dziurki. I dalej guzik służył do tego, do czego miał służyć. A widzicie te chmury? <laughs> One idą prosto na nas. I to będzie chyba koniec wykopków na dzisiaj. Jeżeli nic nie znajdę, no to spotykamy się na podsumowaniu. Grzmi coraz bardziej. Jak rąbnie piorun, to tylko popiół zostanie. <laughs> Dobra, żarty żartami. Ostatnia monetka już koło samochodu praktycznie. Tak zwana dzienieszka. Dobra, i to będzie podsumowanie przed nami. I czas na szybkie podsumowanie. Szału nie było, chociaż o tym na koniec wspomnę. 5 godzin dreptania. Nowe pola na pozwoleniach właścicieli. No za bardzo szału nie było, ale coś tam wpadło. Patrzcie, jaka stara klamra. Przerobiony guzior na drugi guzior. Dwa guziory gładkie. Guzior PRL.
20 groszy złotówka PRL. Międzywojnie 2 grosze. To jest z tego, co tam chyba widziałem, dzienieszka. Jedna kopieja się trafiła, boratyna. <laughs> Odpustowa biżuteria. No i patrzcie, pamiętacie tą monetę pod koniec filmu? Czarna jak diabli. No i teraz patrzcie, cóż to jest? 5 groszy. Ja już wcześniej patrzyłem. 1820. Czyli Królestwo Polskie. Ale o co mi chodzi? Otóż do tej pory czyściłem srebrne monety winianem. No jakoś się to udawało. Natomiast z tą monetą winian nie mógł sobie poradzić. Nie wiem dlaczego. Moczyłem chyba z godzinę, półtorej i patyna nie chciała zejść. Ale gdzieś tam miałem konserwo, które kiedyś używałem. Wsadziłem, słuchajcie, na 10-15 minut dosłownie i spójrzcie, co wyszło. Bialutkie sreberko. Cała patyna momentalnie zeszła. Ja jestem trochę w szoku. Także przepraszam, konserwo. <laughs> Wracam do ciebie przy najbliższym sreberku. Także wypad no w miarę udany, bo jest sreberko, prawda? Aha, no i tutaj taka łycha. Nie wiem, pokazywałem ją wam na filmie? Ona była wygięta, ja ją wyprostowałem, ale to nie srebro. Tak jak widać, metal nierdzewny, czyli PRL. No to było typowo pole PRL-owskie. Dobra, w tygodniu kolejny wypadzik. Zapraszam na kanał Arciego. To, co on znalazł, na pewno wam tam pokażę. Do następnego. Bądźcie zdrowi, nie chorujcie. Hejka, trzymajcie się.